Otwieramy list świętego Pawła do Tytusa i w rozdziale 3 czytamy pierwszych 7 wersetów. Przypominaj im, aby zwierzchnością i władzą poddani i posłuszni byli, gotowi do wszelkiego dobrego uczynku, aby o nikim źle nie mówili, nie byli kłótliwi, ale ustępliwi, okazujący wszelką łagodność wszystkim ludziom. Bo i my byliśmy niegdyś nierozumni, niesforni, błądzący, poddani pożądliwości i rozmaitym rozkoszom, żyjący w złości i zazdrości, znienawidzeni i nienawidzący siebie nawzajem. Ale gdy się objawiła dobroć i miłość do ludzi Zbawiciela naszego Boga, zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy, lecz dla miłosierdzia swego przez kąpiel odrodzenia, przez odnowienie przez Ducha Świętego, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwiani łaską Jego stali się dziedzicami żywota wiecznego, którego nadzieja nam przyświeca. Prawdziwa to mowa i chcę, abyś Ty przy tym obstawał, żeby ci, którzy uwierzyli w Boga, starali się celować w dobrych uczynkach. To jest dobre i użyteczne dla ludzi. Moi kochani, taki prosty tekst. Wydawałoby się, że aż tak prosty, iż nie wypada go komentować. No bo o czym tak naprawdę apostoł Paweł pisze do Tytusa? Miał zwrócić uwagę Kościołowi, aby nie miał ducha buntowniczego, ale szanował ówczesne władze, wykonywał prawo, które było dla dobra przecież wszystkich ludzi stanowione i żeby ci ludzie tworzący Kościół byli gotowi do wszelkiego dobrego uczynku. Wydaje się to być tak proste, że właściwie nie ma co komentować, ale dalej jest jeszcze prościej. Oto apostoł mówi, aby o nikim źle nie mówili. No ileż razy można przypominać ludziom wierzącym, ludziom, którzy mówią o sobie, że są chrześcijanami, żeby o nikim źle nie mówili. Ileż razy można to przypominać?
Mądremu człowiekowi wystarczy raz powiedzieć. Głupiemu można powiedzieć dwa razy. Ale jeśli trzeba to powtarzać po raz trzeci i czwarty, to znaczy, że ktoś nie chce tak żyć. A jeśli nie chce tak żyć, to nie powinno być dla niego miejsca w Kościele. I nie powinien starać się o to, aby w Kościele pozostać, bo to nie jest dla niego miejsce. A Kościół też nie powinien za wszelką cenę takiego człowieka zatrzymywać. Niech idzie do świata, niech diabeł nauczy go żyć. Może wtedy pójdzie po rozum do głowy. A ci, którzy pozostaną, nie mają być kłótliwi, ale mają sobie wzajemnie ustępować. Mają okazywać wszelką łagodność wszystkim ludziom. Naprawdę, jeśli jesteś bratem, siostrą w Chrystusie, czy to naprawdę nie jest wykonalne? Czy to naprawdę jest taki poziom etyki biblijnej, który jest niewykonalny? Przecież to są proste rzeczy. Gdybyśmy tego się trzymali, nie mielibyśmy w kościołach problemu z obmową, z plotką, z obrazą, ze złością. Paweł Apostoł mówi, że kiedyś, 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 kiedyś byliśmy nierozumni. Tak, byliśmy głupcami, którzy uważali, że Boga nie ma. To prawda. Byliśmy też niesforni, czyli byliśmy skłonni do wszelkiego rodzaju buntu i awantur. Byliśmy błądzący, bo tak było przecież. Nie znaliśmy prawdy, nie wiedzieliśmy, dokąd idziemy. Błądziliśmy czasami, szukaliśmy, ale to też przecież było błądzenie. Byliśmy poddani pożądliwościom. Tak, spełnialiśmy pożądliwości własnego ciała. Za wszelką cenę chcieliśmy posiadać, chcieliśmy posiąść, chcieliśmy doświadczyć. Byliśmy niewolnikami rozmaitych rozkoszy. Nie potrafiliśmy sobie odmówić, czy to dobrego jedzenia, bez względu na cenę, czy to seksu, bez względu na to z kim i gdzie i jak, czy to wyjazdu, który być może rujnował nasze finanse, no ale przecież nie można sobie odmawiać. Żyliśmy w złości i w zazdrości. Zwróćmy uwagę, tu jest mowa o czasie przeszłym. Żyliśmy w złości, żyliśmy w zazdrości. Tak, byliśmy ludźmi pełnymi złości. Byliśmy też ludźmi, którzy nieustannie wszystkim wszystkiego zazdrościli. Tak bardzo chcieliśmy mieć to, czego akurat nie posiadaliśmy, bo nam przecież się też należało.
Byliśmy znienawidzeni z powodu swojej postawy. Wielu ludzi nam dawało do zrozumienia, że ma nas dosyć, ale i my sami nienawidziliśmy wielu innych ludzi. Też dawaliśmy im do zrozumienia, co o nich myślimy. Ten trzeci werset, o którym mówiliśmy przed chwilą, jest po prostu takim krótkim powrotem do przeszłości. Paweł mówi, takimi byliśmy. Dlaczego o tym w ogóle Paweł pisze? Widocznie ludzie, którzy byli chrześcijanami pod opieką Tytusa, pozwalali sobie na to, żeby takie rzeczy robić. To dlatego Paweł mówi, aby o nikim źle nie mówili, żeby nie byli kłótliwi, ale ustępowali sobie wzajemnie, okazywali sobie łagodność. Jakże trudno dzisiaj trafić z takim prostym przesłaniem do ludzi wierzących. Jakże to trudno. Przyznaję, że noszę w swoim sercu nieustanny ból serca. Nieustanny ból. Nieustanne cierpienie, kiedy patrzę na Kościół, kiedy przyglądam się, jak Kościół żyje, jak Kościół funkcjonuje, jak ludzie wzajemnie siebie traktują. To jest trudne do zaakceptowania. Żeby było jasne, to jest w ogóle nie do zaakceptowania. Ja nie rozumiem ludzi. Nie rozumiem ludzi, którzy uważają siebie za chrześcijan, a zachowują się czasami w sposób tak podły, że nie trudno, że nie można tego w żaden sposób objąć swoim rozumem. W czwartym wersecie Paweł powiada, ale kiedy się objawiła dobroć i miłość do ludzi Zbawiciela naszego Boga. Był taki moment w naszym życiu, była taka chwila, kiedy Bóg objawił nam swoją miłość. Bóg objawił nam swoją dobroć, zbawienie, ratunek. Objawienie tego, że jesteśmy ważni dla naszego Boga, że jesteśmy akceptowani, kochani. To złamało wiele serc. To złamało wiele ludzi. To w jakiejś grupie ludzi przyczyniło się do tego, że naprawdę ich życie uległo radykalnej poprawie, radykalnej przemianie nawet można powiedzieć. To są ludzie, którzy naprawdę narodzili się na nowo. To jest nieszczęście dzisiejszego Kościoła, iż wielu ludzi mówi, że się nawróciło, ale nigdy nie narodzili się na nowo. Nigdy nie stali się nowym stworzeniem. Przenigdy to się nie wydarzyło. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że nie chcemy pozostawić swojego starego życia. Nie chcemy się pozbyć swojego starego życia, jesteśmy do niego przywiązani.
I nie rozumiemy wtedy nowego życia. Nie rozumiemy Chrystusa. Nie pojmujemy tego, kim jest Jezus Chrystus. Jakim jest Jezus Chrystus. To bardzo, bardzo smutne. A nawet powiedziałbym, że często przerażające. On zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy. Z jednej strony odczytujemy ten tekst jako bolesną prawdę. On nie zbawił nas dlatego, że byliśmy dobrymi ludźmi. Zbawił nas zupełnie z innego powodu. Chciał i uczynił to. A z drugiej strony, nawet jeżeli spełniliśmy jakieś dobre uczynki, to też nie zbawił nas z powodu tych uczynków, ponieważ one nie są w stanie wymazać naszych win. Nie są w stanie zapłacić za naszą podłość, za nasz grzech, za obłudę, w której żyliśmy. On nas zbawił dla swojego miłosierdzia, przez kąpiel odrodzenia oraz odnowienie przez Ducha Świętego. Właśnie o tym mówiliśmy przed chwilą. On nas zbawił, bo nas zanurzył w Duchu Świętym. On nas zanurzył. Narodziliśmy się na nowo. Drogi bracie i siostry, jeżeli nie narodziliście się na nowo, to nie rozumiecie, o czym jest ten fragment Słowa Bożego. I być może czujecie się dotknięci, urażeni. Ale to jest dowód na to, że nie narodziliście się na nowo. Jeżeli ktoś narodził się na nowo, to być może nawet z bólem serca, ale rozumie, o czym apostoł Paweł napisał do Tytusa. Odnowa przez Ducha Świętego oznacza, że wszystko stało się nowe. Stare przeminęło. Nie ma już w nas starego życia. Wierzący ludzie nie kłamią. Wierzący ludzie nie plotkują. Nie obmawiają, nie kradną, nie cudzołożą. No ludzie, czy to dociera do was? Ile można o tym mówić? Ludzie wierzący nie czynią takich rzeczy. Albo naśladujesz swojego Zbawiciela i Pana Jezusa Chrystusa, albo naśladujesz swojego Pana diabła. Nie ma innej możliwości. Albo jesteś dzieckiem światłości, albo jesteś dzieckiem diabła. Żydzi też tego nie rozumieli. I kiedy Jezus im to zarzucił, że są synami diabła, dziećmi diabła, to się wściekli na niego i chcieli go rozszarpać. Co notabene uczynili niedługo potem.
On wylał swojego Ducha Świętego obficie na nas za sprawą Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus, wiara w Jego zbawczą moc, otwiera drzwi niebiańskiego błogosławieństwa, otwiera drzwi chwały. Nie ma innej możliwości, żeby przyjąć na siebie Boże namaszczenie. Wszystko przychodzi przez Jezusa Chrystusa. Jeśli nie znasz Jezusa Chrystusa, jeśli Mu nie zaufałeś, nie zaufałaś, jeśli nie staliśmy się Jego uczniami, nic do naszego życia nie przyjdzie z nieba. Nic. Wszystko, co przychodzi i uznajemy, że jest z nieba, jest zwykłą podróbą i wprowadza nas w oszustwo, w przekleństwo. Dlaczego przez Jezusa? Abyśmy usprawiedliwieni łaską Jego stali się dziedzicami żywota wiecznego, którego nadzieja nam przyświeca. Tylko w Jezusie Chrystusie jesteśmy dziedzicami żywota wiecznego. Tylko w Jezusie. Jesteśmy dziedzicami życia wiecznego. Nie wierz, jeżeli ktoś ci mówi, że jest inaczej. Ani uczynkami, ani religijnością, ani innymi pośrednikami nie uzyskasz życia wiecznego. Tylko w Jezusie Chrystusie jest wszystko to, czego potrzebujemy. I tylko w Nim, tylko w Nim. Jezus jest wszystkim dla naszego życia. Prawdziwa to mowa. I chcę, abyś Ty przy tym obstawał. Tytus miał twardo obstawać przy tym, o czym przed chwilą tak obszernie mówiliśmy. Żeby ci, którzy uwierzyli w Boga, starali się celować w dobrych uczynkach, bo to jest dobre i to jest użyteczne dla ludzi. Chciałbym Cię zapytać, przyjacielu, czy żyjesz dla siebie, czy żyjesz dla Jezusa? Czy jesteś użyteczny tylko dla siebie, czy jesteś użyteczny także dla innych ludzi? Czy jesteś użyteczny dla własnego życia, czy jesteś użyteczny dla życia Bożego? Bo to nie jest to samo. Kim jesteś? Jakim jesteś? Co w tobie mieszka? Uczeń Jezusa Chrystusa to niezwykły człowiek. Pełen miłości, pełen pokoju, pełen dobroci, szukający dla ludzi wszystkiego, co najlepsze.
Jeżeli w ustach człowieka, który uważa siebie za ucznia Chrystusowego, znajdujemy kłamstwo, podłość, złość, obmowę, plotkę, przekleństwa, to to nie jest uczeń Jezusa Chrystusa. Czy się to komuś podoba, czy nie, Biblia tak mówi. Tacy ludzie nie odziedziczą Królestwa Bożego. Kochani, niech to słowo będzie dla nas wszystkich zachętą. To proste słowo. Tu naprawdę nie trzeba być szczególnie obeznanym z Biblią, żeby to czytać i żeby to rozumieć. To słowo też pokazuje nam, jak wiele zależy od tego, czy chcemy żyć naprawdę z Bogiem, czy tylko udajemy takie pragnienie. Myślę, że czas skończyć z udawaczami w Królestwie Bożym. Czas skończyć z udawaczami w kościołach. Dzisiaj nie możemy sobie pozwolić na to, żeby kościoły były przepełnione udawaczami. Dość tego. To Pan Jezus Chrystus umierał na krzyżu Golgoty po to, żebyśmy mieli życie wieczne, po to, żebyśmy byli oczyszczeni od wszelkiego naszego grzechu. On dał moc, dał siłę, dał przebaczenie, dał zwycięstwo, abyśmy korzystali z tego w całej pełni. Jeżeli nie chcesz z tego korzystać, to chociaż nie udawaj. Chociaż nie udawaj. Nie udawaj, że jesteś uczniem Pana Jezusa Chrystusa. Amen.